Cześć, czy podoba Ci się ten utwór? A może posłuchamy sobie tego?
Snowflakes fall, the world turns white.
A może jeszcze coś innego spróbujemy?
Underneath the starry night.
Te wszystkie utwory łączy jedno. Wszystkie zostały wygenerowane przez sztuczną inteligencję i dzisiaj pokażę Tobie również, jak zrobić to całkowicie bezpłatnie. Także na samym początku wchodzimy na stronę suno.com, następnie klikamy przycisk logowania. Ja osobiście loguję się za pomocą konta Google. Kiedy już jesteśmy zalogowani, klikamy na Create i tutaj rozpoczynamy tworzenie naszej piosenki. Tutaj tym suwakiem Custom możemy sobie odznaczyć lub zaznaczyć dodanie tekstu do piosenki. Jeżeli sobie odznaczymy, sztuczna inteligencja sama ułoży sobie nam tekst do piosenki. Jeżeli zaznaczymy, możemy sobie tutaj napisać nasz tekst. Możemy również kliknąć Surprise Me. Wtedy sztuczna inteligencja wygeneruje sama tekst do naszego utworu. Możemy również kliknąć sobie Instrumental. Wtedy będzie to typowo tylko muzyczny utwór bez jakichkolwiek słów. Następnie pod tekstem mamy styl naszej muzyki. Tutaj wpisujemy sobie prompt, co wymagamy od tego utworu, jaki to ma być styl i inne różne informacje i na samym końcu tytuł. Także spróbujmy nagrać jakąś piosenkę. Po wpisaniu wszystkich informacji klikamy na Create. I po chwili mam już wygenerowane dwa utwory. Posłuchajmy, co Suno dla nas przygotowało.
Ta piosenka jest wygenerowana przez sztuczną inteligencję. Zostaw łapkę w górę i suba. Ta piosenka jest wygenerowana przez sztuczną inteligencję. Zostaw łapkę w górę i suba.
Jak widzicie, dosłownie w parę chwil stworzyliśmy dwa utwory. Oczywiście byśmy musieli to lepiej dopracować, gdybyśmy chcieli efekt końcowy lepszy uzyskać, Aczkolwiek pamiętajcie, że tutaj jeśli chodzi o Suno, możecie tworzyć nie tylko pełne piosenki, ale możecie się posłużyć tym narzędziem na przykład do tworzenia jingli reklamowych, podkładów na przykład do swoich reklam, ale również możecie tworzyć też pełne utwory. W kolejnych odcinkach pokażę Wam bardziej szczegółowo, jak stworzyć dany utwór tak, żeby odzwierciedlał on jak najlepiej nasze wyobrażenie. A tymczasem ja dziękuję Wam za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję i zapraszam do kolejnych odcinków. Także do zobaczenia, cześć.